Ludzi od miksowania tych nut i że to jest... I że nie ma... Inaczej, że da się tego przesłuchać, owszem, no. Ale to jest jak oglądanie ciebie, kurwo, jak grasz w Lola czy w CS-a, nie? Teoretycznie da się to oglądać, kurwa, ale poziom Silver 1 to nie jest poziom, który chcemy szanować, no. Więc no, coś tam poprzewijałem, że... Znaczy, to akurat... Bo ja jak coś czuję, że jest ostrą kupą, to wchodzę na to i robię coś takiego, nie? Robię coś takiego i słucham po 5 sekund. I akurat trafiłem w jakiś moment, gdzie Friz nad jakimiś kulkami leżał i coś tam nawijał. No mogę to teoretycznie całe przesłuchać, ale kurwa, no... War Thunder, ty kurwo jebana. Adblocka włączamy. Znów blokowanie reklam. Można teoretycznie to przesłuchać, ale no... Pff. Niesamowici, nie? Kurwa, no powiem ci tak, no ludzie są niesamowici pod tym względem. To jest super, no. To jest super, ale no kurwa... Oni w 24 godziny to zrobili, ale chuj mnie interesuje, kurwa, czy oni to zrobili w 24 godziny, czy oni to nad tym spędzili całe życie. To jest, to ja inaczej. Ja już dużo bardziej lubię, jak ktoś przyjdzie i powie: kurwa Nitro, jestem fanboyem i nieważne co kto powie, czy jak skrytykuje, ja i tak kurwa opierdolę rodzyna z dupy, bo przynajmniej jesteś szczery. Ale w momencie, kiedy ty używasz argumentu, że zrobili to 24 godziny, kurwa ktoś miał grypę, ktoś... Jakieś takie kurwa argumenty, to ja ci wyjdę z innym argumentem. Co będziesz sądził o tym, jak ja teraz wstanę i pierdnę w mikrofon? I ja to zrobię w 3 sekundy. Tylko w 3 sekundy. Nie spędzę nad tym kurwa 2 lat. Zrobię to w 3 sekundy. Czy ten pierd kurwa będzie wyśmienity? Czy będziesz fanem tego pierda? Więc nieważne, czy to zostało zrobione, czy nad tym spędziła ekipa produkcyjna kurwa z Hollywood 10 lat. Liczy się końcowy efekt. Końcowy efekt w moim mniemaniu nie jest zadowalający. Nie podoba mi się. Ale tak samo jak nie podoba mi się kurwa nuta Boxdela z Isamu i tak samo mi się nie podoba 10 innych rzeczy, bo no nie lubię, kurwa no nie lubię ludzi śpiewających, którzy nie śpiewają tak na co dzień, nie? Więc no. Ten chyba ze śmieci wyszedł. No. <laughs> Kurwa, śmieszą mnie ich stylówki. Więc no. Moncler. Piosenka, nagranie teledysku i montaż całości wykonane 24 godziny. No i kurwa, i kogo to kurwa interesuje? No, to liczy się końcowy efekt.
Dzwoni do mnie trąba bomba, Mówi dawaj nutę. Mówię trąba bomba, dobra, tylko skończę kupę.
Są rzeczy, które są akceptowane, kurwa, ale no... No jest to płytkie, kurwa, tekstowo, no jest.
Mam roboty, bo na jutro miałem robić zupę.
Co to w ogóle jest za chłop? A to chyba jest ten Vibros. Ja tak szczerze nie wiem, co to jest ten Vibros. Znaczy, chyba jakieś gagi robią, coś ala ten, coś ala abstrahuje. Ja tylko, że nie oglądam. Czekajcie, nie wiem, czy się nie mylę. I to chyba jest dosyć popularne. Ja nie wiem, czy oni w szkole kiedyś nie nagrywali jakieś rzeczy. Bo ja być może to widziałem tak z półtora roku temu. Nagrywali coś w szkole?
Generalnie.
No ja kiedyś oglądałem i pamiętam, że mnie ciężki cringe złapał i już tego nie oglądałem. Mhm. To chyba tak.
Ale zupy nie zrobiłem, bo w sumie nie umiem. Ale umiem robić schab. Umiem robić tak, no to zrobię też ten rap. Miałem 8 lat, nie bałem się żab. Ty masz 8 lat, to oglądasz mnie już brat. Ekipa VIP kolabo. Nie jest łatwo suchość tu utrzymać wszystkim babom. Gdy nas widzą, mówią pardon. Nawet gdy stoimy, oni mówią patrz jak jadą.
Wstaję rano, kulki już gotowe.
O, to ja to widziałem.
Skoczyć chyba do nich mam na głowę. Wuja zalał do basenu wodę. Czerwonych włosów pełną mam na sobie. Niebieskie też się znajdą w teamie. Ale czemu mamy 10 stopni w zimie? Zmian klimatu tu nie kminie. Nigdy hype nie minie, mini się teraz trąbą bije. Nie puszczaj tego dziewczynie, bo cię zostawi i zje cukinię. Nie zagrasz tego na mandolinie. Wszyscy głupie mordy, ale za te mordy zginę!
Ej, przejmujemy YouTube, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej Boruty. Vibros, ekipa buja się do tej
Robili to 24 godziny i tak o, do beki, a ty się jebnij w łeb. A teraz wypierdalaj. Ja spełniłem twoją prośbę. Ty też możesz stąd odejść.
nuty. Ej, przejmujemy YouTube, robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej Boruty. Vibros, ekipa buja się do tej nuty.
Kiedyś w Polsce tu grałem, wtedy moją mordę Friza poznałem. Dziś sportowymi latamy furami. Niebiesko na bani nagrywamy track z ziomami. Jeden krasnoludek i siedmiu śpiących grasz. Mamy byka i pytona, mamy nawet klacz. Onomatopeją naszych żyć jest ziomuś klask. Tyle ruchów robię, że jak czapkę noszę kask. Ta, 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 tańczysz, ruszasz ręką, ruszasz nogą, każdy fałdek ta, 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 tańczysz, ruszasz ręką, ruszasz nogą, każdy fałdek klaszczy.
Ej, ej, Warszawa, Kraków, my łączymy to. Dzwoni Friz, pyta, czy robimy traczek, ziom. W sumie czemu nie? Dawaj Czemu krewetkę? W sumie nie wiem, ale sobie zjem. Nie wiem, jak to robić, ale robię. Babcia wciąż się pyta, o co chodzi w tym YouTubie. Babcia to jest taka zabawa, no w sumie trochę praca, ale nieraz biją brawa. No i mamy zioma karła. Wow, patetki, co to był za bąk? Wow, widzę węża trąba schowaj go. Wow, Michael Jarobaka to był błąd. Vibros, ekipa nieśmiertelne kolabo. Ej, przejmujemy YouTube, robimy.
No, ogólnie osoba, która tu największą robotę zrobiła moim zdaniem, to jest ten, nie wiem, kto to miksował, ale beat fajny. Beat fajny i osoba, która miksowała, to zrobiła to zdatne. <laughs> Pytacie mnie o Quebo, no to też jest następne. Ludzie się...
Error.
Sam jesteś kurwa error, wypierdalaj. Dokładnie, error mu wyjebało na bani.